Mam tutaj stylistkę, to tak do nagrania, to tam już nie muszę się martwić o ubrania. To tak nie chodzę często, bo tak też jak mam wolne, to wolę spędzić czas, relaksować się albo znajomymi, bo tak tutaj naprawdę jest to tempo, że muszą co jakiś dzień nagrywać program. To jest taki bardzo szybki, takie szybkie tempo. To jak nie mam jeden dzień wolnego, to lubię, wiesz, relaks i załatwiać sprawy, co muszę w Stanach załatwić, czy wiesz, telefon, czy e-mail wysłać, to tak nie jest, że mam czas naprawdę tak chodzić na shopping.
A właśnie, a jak jesteś w Stanach, to wychodzi na to z tego, co mówisz, że ty nie jesteś typem na przykład zakupoholiczki, że naprawdę uwielbiasz ten shopping.
Nie, jakbym była shopaholic, to Romek mnie już by dawno został, bo już i tak już narzeka, że za dużo wydaje, ale naprawdę tak nie chodzę, że wydaję nie wiadomo na jakie luksusywne ubrania, ale dalej narzeka. Tak bym była shopaholic, to bym była samotna.